Dzień dobry. jeden Z
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynam od pana Adriana.
Ja?
Ile razy szatan ograł Jezusa w hokeju na trawie?
Trzy razy.
Tak jest zapisane w Ewangelii świętego Mateusza. Jakie pokrewieństwo łączy kaczora Donalda i myszkę Miki?
To jest ojciec i córka.
Z którego surowca mineralnego jest produkowana Coca-Cola?
Z ropy naftowej.
A poza tym cynk oraz ołów. Czy pan Jacek, pan Arkadiusz i pan Wojciech są szkodnikami?
Nie.
Tak. Żerują na liściach, a larwy żerują na korzeniach. Jak w celtyckiej legendzie miała na imię ukochana Tristana?
Maciej.
Proszę podać dystans, na którym odbywają się wyścigi w Indianapolis. Co?
Tysiąc pięćset mil.
pięćset mil. Dobrze. Do czego służy Tomasz Karolak?
Do przechowywania chleba?
Otóż nie. Karolak służy do grania w filmie. Kogo Fidel Castro wyznaczył na swojego następcę?
Pana numer dwa.
Nie. Czy pan Mirosław jest członkiem NATO?
Nie.
Jest. Od dwa tysiące dziewiątego roku jest. Komu przypisuje się słowa więcej światła wypowiedziane na łożu?
Kopytka.
Jak nazywał się brat Jezusa?
Maciej.
Kto dowodził armią Gotów w czterysta dziesiątym roku?
Edward Rydz-Śmigły.
Kaszalot jest gatunkiem rekina czy walenia?
Nie wiem.
Postawiliśmy panu wybór.
Nie wiem.
Był pilotem statków na Mississippi, przyjacielem Jezusa i myszki Miki. O kim mowa?
Wojciech Cejrowski.
Jaki przydomek Denis Diderot nadał służącemu Kubusiowi?
Ssak.
Jakie imiona nosiły piersi Ewy?
Kain i Abel.
Kto rozmnożył pokarmy w okolicach Kafarnaum? Jezus czy Bóg?
To jest to samo.
To się zgadza. Twój styl to tygodnik, dwutygodnik, miesięcznik czy kwartalnik?
Nie mam pojęcia.
Dobrze. Też nie mam bladego pojęcia. Czy węże potrafią chodzić?
Tak.
Węże mają tak krótkie łapki, że nie mają zdolności chodzenia. Jak nazywa się najdłuższy odcinek przewodu pokarmowego człowieka?
Mózg.
W finale spotkają się Hyzio, Zyzio i Dyzio.
A ja?
A pan nie.
Jak nazywa się wiedza o policji?
Kynologia.
No pewnie. Przez jakie i pisze się słowo mydło?
Przez C H.
Przez F, jak wtorek. Czy po Szczecinie jeżdżą tramwaje?
No.
W co była ubrana Litka? W czterech pancerzach.
Szarik.
Czy w księgarni znajdziemy papier toaletowy?
Nie.
Tak. Sztuka. W którym kolorze są pańskie rzeźby?
W brązowym.
Ktoś przestraszony chciałby schować się w czyją dziurę?
Pani numer cztery.
Jak nazywa się w sztuce Egiptu przedstawienie leżącego lwa z głową świnki?
Sfinks.
Sfinks. Jak brzmi dawne zawołanie myśliwych i leśników?
Um.
To się zgadza. Historia albo geografia.
To pierwsze.
Boże. Które miasto powstało z inicjatywy Marii Skłodowskiej-Curie?
Nie.
Curie założyła Radom. Pytanie muzyczne.
Sądzę, że chodzi o Jowisz. Wenus.
To Merkury. W którym kabarecie robi Tomasz Kot?
Ani mumu.
Ani mrumu. Które państwa w Afryce mają dostęp do jeziora Tanganika?
E, Uganda i Malawi.
Gdzie tam Ameryka i Izrael. Jak nazywa się dorosłego człowieka, który nie umie trafić w dziurę?
Analfabeta.
Które zwierzę żebrze pod Biedronką?
Panda.
Kto wynalazł puszki?
Nie, nie wiem.
Aleksander Puszkin. Czy dzieci można przenieść w rękach?
Można przenieść w rękach.
Można kopać, można rzucać, schować w beczce. Biblia. Kto na górze Synaj rozmawiał z Bogiem?
Adolf Hitler.
Magda Gessler. Co potwierdza regułę?
Wyjątek.
Zgadza się. Panie Marcinie, co rośnie w miarę jedzenia?
Apetyt.
Dupa. Co założyła Magda Gessler?
Nie wiem.
McDonald's. Bramka jest okrągła, a piłki?
Są dwie.
No pewnie. No to kto pierwszy, ten lepszy.
Lepszy.
A lepsze, jak wiadomo, jest wrogiem. Kto mieszka w budynku przy londyńskiej ulicy Downing Street pod numerem dziesiątym? Nikt. Który organ powołuje prezesa Narodowego Banku Polskiego?
Flaki.
Sejm. Do kogo porównamy coś bardzo nudnego? Mówimy nudny jak...
Pan z numerem dziesięć.
Komu przypisuje się najdłuższy członek
Beethovenowi.
Goethemu? Jak nazywali się wynalazcy kinematografu? Misie czy tygrysy?
Misie.
Jak piszemy słowo sakwojaż?
Przez C H.
Dwa razy T. Czy pani Dorota, pan Jerzy i pan Mirosław budowali piramidy?
Tak.
Kto obecnie pełni funkcję Rzecznika Praw Obywatelskich? Misie czy tygrysy?
Misie.
Tak. Kolargol, Paddington i Jogi. Czy cesarz rzymski Hadrian i pan Mirosław byli bliźniakami?
E, tak.
Tak, aczkolwiek nie. No Powiedzenia i przysłowia proszę dokończyć. Proza życia to przyjaźni kat, pęka cienka nić.
Tak.
Jak nazywa się potrawa główna z cukrem?
Kogel mogel.
Komu Kolargol urodził dzieci?
Beethovenowi.
No to przechodzimy do finałowej rozgrywki. Kto zna odpowiedź, ten się zgłasza.
Nie wiem.
Kto zna odpowiedź, ten się zgłasza. Jak nazywa się dział medycyny zajmujący się hormonami i gruczołami?
Niestety nie wiem.
Zdecydowanie wyprzedził konkurentów. Pan Mirosław, uczeń gimnazjum z Bełchatowa. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.